Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w ten piątkowy poranek. Dzisiaj piątek, 13 września. Mam nadzieję, że będzie to dla Was radosny, szczęśliwy, pełen nadziei i samych pozytywności dzień. Pomimo tego, że na dworze chlupa, pada, jest zimno, trzeba wyciągać ciepłe rzeczy, to i tak, i tak mam nadzieję, że coś miłego dzisiaj sprawi, że będziecie cieplutko się czuli, bezpiecznie i tak naprawdę, naprawdę bardzo pozytywnie. Kochani, dzisiaj, tak jak ostatnio, czytanie na weekend, cały weekend, także dzisiejsza karta będzie od dzisiaj ważna, to przesłanie, aż do niedzieli. W poniedziałek spotykamy się na nowo. Spójrzmy w takim razie, co takiego mówi dla nas nasza talia tarota. Co takiego dzisiaj może nas spotkać, co takiego może nas spotkać przez weekend i na co będziemy musieli zwrócić uwagę, aby ten okres był dla nas jak najbardziej pozytywny. Spójrzmy, co tam dzisiaj dla nas. Siódemka monet. Świetna karta, jeżeli chodzi o weekend. Karta mówiąca o tym, że dzisiaj, kochani, że przez te 3 dni będziemy wypoczywać. Będziemy mogli odetchnąć. Praca, która miała być wykonana, już została wykonana. Teraz możemy odpocząć i czekać tylko na wyniki naszej pracy. Kochani, karta mówi na przykład o wyjazdach poza miejsce zamieszkania, gdzieś na łono natury. Nie wiem, czy na to łono natury będzie okazja wyjechać, bo ma dość mocno padać, przynajmniej tutaj u mnie na południu Polski. Mam nadzieję, że gdzieś tam te chmurki na chwilę przestaną wylewać swoje łezki i będziemy mogli choć na chwilę wyjść na dwór. Jeżeli będziecie mogli, skorzystajcie. <clears throat> Natomiast jeżeli nie, no to chociaż trochę z parasolką poskakać po kałużach, abyście odzyskali tą wewnętrzną, dziecięcą radość. Uwielbiam skakać po kałużach, zresztą moja mała też. Dobrze, kochani, co jeszcze? Dzisiaj, tak samo jutro, pojutrze, ja się mylę dzisiaj, ale to pamiętajcie, że na 3 dni czytanie jest świetny moment na medytację, na książkę, nie wiem, na ciepłą herbatę, ciepłą kawę, na spokój. Dzisiaj oddychamy, luzujemy się i wyczekujemy na to, co będzie w przyszłym tygodniu, ale na spokojnie, ze spokojną głową, z radością, z nadzieją. Kochani, najważniejsze, aby dać sobie troszeczkę luzu, dać sobie na wstrzymanie. Co jeszcze, kochani? Jeżeli ktoś pracuje, może dostać urlop na weekend. Także jeżeli chcecie, to dzisiaj jest świetny dzień, aby poprosić o urlop na przykład na jutrzejszy dzień. Myślę, że szef nie będzie miał nic przeciwko. Karta mówi także o oczekiwaniu na coś. Na spokojnym, takim cierpliwym oczekiwaniu na to, co przyniesie wszechświat. Dlatego dzisiaj oprócz tego odpoczywania, oprócz oczekiwania na rezultaty naszej pracy, ze spokojem i ufnością czekamy na naszą najbliższą przyszłość, ponieważ rysuje się ona w bardzo pozytywnych i wspaniałych barwach. I tego, kochani, Wam życzę. Życzę Wam, aby ta najbliższa przyszłość, nie tylko na te 3 dni, ale na dłuższy okres czasu, był dla Was naprawdę bardzo pozytywny, słoneczny. Jeżeli chodzi o dwór, no to od niedzieli podobno. Natomiast słoneczny wewnętrznie. Poczujcie tą radość, przepełniające Was szczęście. Możecie medytować, możecie afirmować. Dawno nie było u nas afirmacji. Natomiast możecie wrócić do afirmacji, które gdzieś tam umieszczałam na początku naszej przygody z nagrywaniem. Medytacje też, przypominam, są na naszej grupie facebookowej Doświadczać Duchowość, medytacje na wszelakie okazje, wszelakie problemy. Także zerknijcie tam proszę, bo naprawdę warto. A dzisiaj odpoczywajcie, jutro też, w niedzielę też, bawcie się dobrze i zbierajcie energię, zbierajcie wszystko, co pozytywne ze wszechświata, aby od nowego tygodnia działać z werwą i z chęcią. Pięknego, cudownego weekendu, kochani. Do zobaczenia w poniedziałek. Trzymajcie się, buziaki.